Inkwizytor Nikodemus. Nikodemus urodził się w pobożnej rodzinie Bauhausu jako zwykły obywatel. Już od najmłodszych lat wykazywał talent do sztuki. Za zgodą rodziny wstąpił na praktykę do bractwa, szybko awansując w hierarchii duchowieństwa, aż zwrócił na siebie uwagę lorda inkwizytora Gabriela Victoriosa, który przyjął młodego Nikodemusa do swojego orszaku. Po śmierci Victoriosa podczas ataku Mrocznego Legionu na wenusjańskie miasto Kanark, Salvator poprowadził garstkę żołnierzy bractwa, walkirii, mortyfikatorów i świętych wojowników do udanej obrony przed znacznie większymi siłami. Nikodemus przyjął obowiązki swojego poległego towarzysza po zakończeniu bitwy i szybko stał się jednym z najbardziej szanowanych dowódców wojskowych bractwa. Jego zrównoważony temperament i sprawiedliwe osądy przyniosły mu sławę również poza polem bitwy, do tego stopnia, że gdziekolwiek się pojawi, jest zasypywany prośbami o spowiedź. Dzięki imponującemu wzrostowi i posturze, niezachwianej wierze, nieugiętemu poczuciu celu i nieustępliwej furii w obliczu Mrocznego Legionu zawsze dodaje otuchy wokół siebie. Nikodemus rozumie, że poświęcenie jest często konieczne dla większego dobra i nigdy nie waha się wydać takich rozkazów, choć czyni to z ciężkim sercem.